Zrobić. Następna sprawa, tutaj pod rozwagę podaję dla pana dyrektora Zarządu Dróg Miejskich. Chodzi mi o skrzyżowanie ulicy Rejowieckiej ze Szpitalną. W ostatnim czasie była zamknięta ulica Lubelska, tworzyły się tam potężne korki. Czy byłoby możliwe jakimiś niewielkimi, rozumiem, nakładami finansowymi, żeby zrobić tam sygnalizację wielofazową, czyli czy tą zmodernizować, czy to tutaj bym prosił też na ten temat odpowiedź. Szpitalna, Rejowiecka. Chodzi mi o wielofazową, żeby można było bezkolizyjnie skręcać, prawda, bo w tej chwili się tworzą korki po prostu. No to jest jedno z głównych skrzyżowań u nas. Następny temat. Prosiłbym, żeby, ponieważ sam, że tak powiem, no, sporo rekreacyjnie jeżdżę rowerem, żeby dokonać y, przeglądu ścieżek rowerowych. Na przykład podpowiem, że ulica Hrubieszowska, tam nagminnie stoją samochody na ścieżce rowerowej, więc nie wiem, jak ten temat rozwiązać, tam się po prostu nie da normalnie przejechać. Więc ta ścieżka rowerowa gdyby traci swoją funkcję, no bo ktoś nie wjeżdża na posesję, ani na chodnik, to stoi w poprzek na ścieżce rowerowej. Poza tym jest dużo szkła na ścieżkach, gałęzi. Bardzo bym prosił, żeby tutaj ktoś no, zrobił taki ogląd, tych ścieżek sporo w mieście rzeczywiście jest na dzień dzisiejszy, ale one są w takim stanie, że no, źle się po nich jeździ.